Ionesco szedł aleją starego cmentarza. Lubił tędy spacerować. Choć może zabrzmieć to dziwnie, zawsze czuł się tutaj jakby otulony ciepłą kołdrą spokoju. Ale teraz się śpieszył, bo jeszcze musiał... Pod pachą ściskał kurczową teczkę, w której znajdowała się sterta bardzo ważnych papierów i nadgryziona bułka, którą zabrał z kuchni Caritasu. Druga część tej bułki burczała mu w brzuchu. Pierwsza musiała jeszcze poczekać, bo Ionesco jeszcze musiał coś ważnego. Przymrozek szczypał w policzki. Można optymistycznie powiedzieć, było rzeźko, ale on mocniej naciągnął na siebie modną dawno temu kurtkę i przyspieszył kroku. Tak, powie im, pokaże. Na pewno tym razem im się spodoba, dlatego spróbuję jeszcze raz. Przecież musi. Raz jeszcze zajrzał do teczki, upewniając się, że ma wszystkie bardzo ważne papiery. Ionesco, dawniej dla wszystkich pan Ionesco, był człowiekiem skromnym, pogodnym i zasłużonym. Miał w dorobku kilka osiągnięć i nagród. Miał też swoje lata, goniły za nim, a on wciąż przed nimi uciekał. Ostatnio nie wiodło mu się jednak zbyt dobrze. Świat jakby zapomniał. Ale on jeszcze musi, on może, powie im, pokaże. To przecież całkiem dobry pomysł. Teraz jednak śpieszył się. Tyle, że musiał na chwilę przysiąść. Na ziemię spadały pierwsze płatki śniegu. Skąd to u licha krzesła, pomyślał Ionesco. No nic, okulary mi zaparowały, powiedział do siebie. Aleja starego cmentarza była dziś wyjątkowo długa, ale powoli się kończyła. Jeszcze tylko brama, potem pójdzie dalej i pokaże im, że jeszcze ma coś do powiedzenia. To już ostatnie podejście. Poprzednie były nieudane, nie rozumieli go, a przecież to, co ma, jest dobre i ważne. On musi, na pewno im się spodoba. Twarz Ionesco rozpromieniła się, jak zawsze wtedy, gdy on mówił, a oni słuchali. Ionesco był ciepłym człowiekiem i nigdy nie rozpychał się łokciami. Teraz jednak jeszcze tylko musi... I wtedy zapiekło go między piersiami.
Zawirował cały świat. Ziemia przyjęła go łagodnie. Opadał jak płatek śniegu, wirując razem ze starym cmentarzem. Wydawało się mu, że wiruje również cały Tarnów. Ten ukochany Tarnów, co tak pięknie potrafi kłamać i obiecywać. To już? Zapytał pan Ionesco. Już, odpowiedziała śmierć. Chodźmy. I poszli, a tam na ukochanym tarnowskim rynku czekali już wszyscy. Może to i dobrze, żeście tego nie widzieli, bo pęklibyście ze wstydu albo z zazdrości. Tak naprawdę to nic trudnego, żeby to zobaczyć. Najpierw trzeba nabrać głęboko powietrza, jak przed nurkowaniem. Lekko przechylić głowę na bok, zmrużyć oczy i patrzeć nie patrząc. Tam, gdzieś pomiędzy rozedrgane cząsteczki powietrza. Jak wtedy, gdy obserwujecie dzikiego ptaka i nie spoglądacie na niego wprost, tylko tuż obok, żeby go napięciem spojrzenia nie spłoszyć. Albo jak wówczas, gdy patrzycie tuż nad ramieniem drugiego człowieka, aż jego sylwetka się rozmyje, żeby się w niego lepiej wsłuchać, poczuć, zobaczyć to, co niematerialne. Naprawdę nigdy tego nie próbowaliście? Powinniście wtedy usłyszeć narastający szum, z którego wynurzy się kaskada ludzkich głosów mówiących jednocześnie, początkowo zlewających się echem, jakby rozmawiał ktoś w pokoju obok. Tylko nie ma tego pokoju. Ale nie wolno wam próbować wyłuskać pojedynczego głosu, żeby usłyszeć, o czym mówi, bo wtedy głosy odejdą. Trzeba słuchać, nie słuchając. A kiedy dostatecznie się skoncentrujecie, również i świat wokół zniknie. Stanie się jakby cieniem tego, co pojawi się na jego miejscu, a co samo dotąd niemal niewidzialnym cieniem się wydawało, złudzeniem, grą świateł, jakimś ruchem na granicy pola widzenia. Światy zamienią się miejscami i gdybyście wtedy spojrzeli na rękaw swojej koszuli, po chwili zobaczylibyście jakby pod mikroskopem każde włókno materiału, z którego jest Zrobiona. Wtedy będziecie wiedzieli, że to nadchodzi. Ale nie wolno wam o tym myśleć, zupełnie jak w tej przypowieści, w której odziedziczysz wielką fortunę, kiedy przechodząc obok srokatego konia ani razu nie pomyślisz o jego ogonie. To paradoks, ale to możliwe. Zmysły wyostrzają się. Czas gęstnieje i staje się namacalny, jak fizyczny wymiar. W końcu wydaje się być jak biegnące ku nieskończoności struny. Trzeba tylko patrzeć nie patrząc. <laughs> Czasem małe dzieci, całkiem małe dzieci to widzą, ale potem zapominają. Naprawdę? Nigdy tego nie próbowaliście? To powiem wam. Opowiem wam o ukochanym tarnowskim rynku, gdzie na pana Ionesco, mężczyznę na bocznym torze, czekali już wszyscy. Może to i dobrze, żeście tego nie widzieli, bo pęklibyście ze wstydu albo z zazdrości. I Jacek Wróbel wcale już nie utykał. Rozpromieniony opowiadał o swoich najnowszych pracach. Roześmiany Jerzy Reuter pisał. Tomasz Habiniak malował rozchwytywane karykatury i opowiadał rozmaite facecje. Antoni Sypek cudownym głosem snuł swoje gawędy. Byli tam i inni. Niektórych Ionesco z trudem rozpoznawał z fotografii, portretów. Machali do niego jak do starego kamrata, który długo wyczekiwany wraca z dalekiej podróży. Tarnowski rynek pełen wesołego gwaru wydawał się być tym samym, a zarazem zupełnie innym rynkiem, gdzie czas i przestrzeń nie podlegają żadnym regułom, gdzie każda uliczka stawała się obietnicą czegoś, czego opisać niepodobna. Takoż i każdy skwer, i każdy zaułek śpiewały swoje syrenie pieśni. Ionesco nagle poczuł wszystkie zapomniane smaki i zapachy dzieciństwa. Każdy łagodny dotyk, każde muśnięcie promieniem słońca, co to świeżo ześlizgnęło się z kołysanych zefirem liści, i każdy oddech wiatru. Wszystko takie pierwotne, jak powrót do domu, domu dzieciństwa, z bogactwem nieskażonych niczym dźwięków, dających Bezpieczeństwa. A wszystko to odczuwane wyostrzonymi zmysłami i czymś więcej. Zatem on, Ionesco, mężczyzna na bocznym torze, wziął ostatni głęboki wdech i powiedział: ta, chodźmy. Na tarnowskim starym cmentarzu płatki śniegu wirowały, otulając żałobnym całunem stygnące ciało pana Ionesco. Choć wcale nie było takiej potrzeby, bo kiedy go znaleziono, wciąż się uśmiechał. I to pomimo faktu, iż wszystkie jego bardzo ważne papiery wysunęły się z teczki, rozwiane wiatrem, aż w końcu zamokły i teraz już nic nie dało się z nich odczytać.